Mam na imię Katarzyna Jaros. Od kilku lat cały czas gdzieś tam walczyłam z tą nadwagą różnymi sposobami. Próbowałam różnych diet. Były to produkty, które tak naprawdę były bardzo kosztowne, obciążały po prostu cały budżet, że tak powiem, domowy, gdzie po prostu nie mogłam sobie na to pozwolić, albo były po prostu bardzo wymagające, że musiałam spędzać, że tak powiem, cały dzień w kuchni i po prostu rezygnowałam prędzej czy później. Powodem, dla którego tu dzisiaj jestem, to jest moja utrata wagi, minus 22 kg w ciągu niecałych 5 miesięcy. Korzystałam tu z produktów firmy LR, które no bardzo mi pomogły, bo dzięki temu schudłam, pozbyłam się chorób, które mi dolegały w związku z nadwagą. No, jestem zadowolona, ludzie mnie chwalą, mogę wreszcie iść do sklepu i kupić sobie coś fajnego. W moim życiu myślę, że tak naprawdę no, zmieniło się wszystko, tak? Bo życie po prostu wywróciło mi się do góry nogami na plus. Jeśli chodzi o produkty LR, co robiłam? Stosowałam po prostu jako posiłki zastępcze. Sam produkt jest bardzo szybki w przygotowaniu, że nie trzeba właśnie spędzać bardzo dużo czasu w kuchni. Te produkty stosuje mój syn też, zmagał się tu z nadwagą i jako dziecku 11-latkowi zgubić już 6 kg razem ze mną, więc tu jak gdyby tu wszystko idzie na plus. Mnie to same oszczędności są, odkąd stosuję te produkty, więc no dla mnie uważam, że po prostu była to inwestycja w siebie, w swoje zdrowie i że było warto. I że tak powiem, wszystko dla mnie teraz staje się możliwe, tak? Co bym powiedziała wszystkim, którzy są na początku swojej drogi? To tak naprawdę, żeby uwierzyć w siebie, uwierzyć w niewidzialne i jak gdyby udowodnić tym osobom, które gdzieś tam ci dogryzały i podcinały skrzydła, że dałam radę. <laughs>